Pablo Escobar był charyzmatycznym i bezwzględnym człowiekiem. Kolumbijski baron narkotykowy miał skromny start, a mimo to zyskał status najpotężniejszego przestępcy świata. Jego imperium było równie potężne. Pablo Emilio Escobar Gaviria urodził się pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w Rio Negro i pochodził ze skromnego środowiska. Wychowywał się w Medellin jako trzecie z siedmiorga dzieci. Jego ojciec był rolnikiem, a matka pracowała jako nauczycielka. Z początku wykazywał się przedsiębiorczością ze skłonnościami do naginania prawa, angażując się w sprzedaż fałszywych dyplomów, przemyt sprzętu stereo czy sprzedaż kradzionych nagrobków. Rzucił szkołę średnią, ale tym się nie zraził, bo sfałszował dyplom. Młody Pablo chciał zostać prawnikiem, marzyła mu się nawet prezydentura, ale podjęte studia rzucił, bo nie miał na to pieniędzy. Zaczął kraść samochody, co doprowadziło do jego pierwszego aresztowania w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym i zaangażował się w przemyt papierosów czy handel marihuaną. Dla pieniędzy zrobiłby wszystko. Porwał biznesmena Diego Echavarrię, za którego otrzymał okup w wysokości pięćdziesięciu tysięcy dolarów, a mimo to odebrał mu życie. Zaczął się również interesować kokainą. Nadarza się wyjątkowa okazja, by poznać Pablo Escobara jeszcze bardziej. Wydawnictwo Filia wydało książkę Escobar. Jego autor Max Czornyj daje niepowtarzalną okazję, by wniknąć w umysł króla kokainy. Wszystko dzięki wyjątkowej pierwszoosobowej narracji. Możemy poznać myśli inteligentnego dziecka, które zostało drobnym przestępcą, a następnie przekonać, z jakimi dylematami się borykał, kiedy zostawał baronem narkotykowym. Jeśli chcesz zagłębić się w umysł króla kokainy, wystarczy zagłębić się w link pod filmem. To, jak zbudował swoje imperium, było spektakularne. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku założył swój handlujący narkotykami gang, który zyskał miano kartelu Medellin. Pod koniec lat siedemdziesiątych i na początku osiemdziesiątych Escobar odegrał kluczową rolę w erze kowbojów kokainowych w Miami. Jego sieć przemytników stosowała pomysłowe metody, aby ustanowić pierwsze szlaki przemytnicze, transportując ogromne ilości kokainy z Peru, Boliwii i Ekwadoru przez Kolumbię do Ameryki. Operacja ta obejmowała różne środki, od łodzi podwodnych po małe samoloty lądujące na odległych polach. Kolumbijskie służby bezpieczeństwa znalazły w jego samochodzie spore ilości kokainy i aresztowały go w maju tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego.
Przekupił kogo trzeba, został zwolniony, a rok później agent, który go aresztował, już nie żył. Escobar stworzył niespotykany popyt na kokainę w Ameryce. Jego kartel zdominował rynek, kontrolując ponad osiemdziesiąt procent kokainy wysyłanej do Ameryki. Zarabiał jakieś czterysta dwadzieścia milionów dolarów tygodniowo i zyskał przydomek króla kokainy. W latach osiemdziesiątych do U S A trafiało od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu ton kokainy miesięcznie, co uczyniło Escobara jednym z dziesięciu najbogatszych ludzi świata. Według Forbesa był warty jakieś trzydzieści miliardów dolarów. Zdobyte środki inwestował. Z jednej strony prowadził wystawny styl życia, prywatne samoloty, liczne luksusowe domy, w tym potężną posiadłość z ranczem, zoo na dwieście zwierząt, prywatną areną walk byków czy boiskiem do piłki nożnej. Inwestował w biedne dzielnice Medellin, budując mieszkania, stadiony, szpitale, szkoły i kościoły. Pod koniec lat osiemdziesiątych jego imperium było tak potężne, że podobno zaproponował spłatę dziesięciomiliardowego długu Kolumbii w zamian za zwolnienie go z jakichkolwiek prób ekstradycji. Działał pod dewizą plata o plomo, czyli srebro albo ołów. Korumpował i zastraszał. Systematycznie przekupywał i zastraszał kolumbijskie agencje ścigania, urzędników i polityków. Jego syndykat zbrodni dominował nad kolumbijską polityką, wywierał wpływ na praktycznie każdy szczebel władzy i manipulował procesami politycznymi, kształtując polityczny krajobraz kraju. Jego imperium nie tylko walczyło z rywalizującymi kartelami, ale też wprowadziło rządy terroru. Escobar wprowadził koncepcję narkoterroryzmu, organizował zamachy bombowe, zabójstwa i wymuszenia po to, by utrzymać kontrolę nad krajem, zastraszając rywali i wrogów. Bezwzględność jego nie znała granic i działał bezkarnie. Jego imperium doprowadziło do śmierci około czterech tysięcy osób, które odważyły się rzucić wyzwanie jego rządom, w tym funkcjonariuszy policji, urzędników państwowych, dziennikarzy, a nawet sędziów. Pod jego wpływem Kolumbia stała się światową stolicą morderstw, naznaczoną niewyobrażalną przemocą i korupcją. W latach osiemdziesiątych Escobar był tak potężny, że postanowił wejść do polityki. Odegrał znaczącą rolę w utworzeniu Liberalnej Partii Kolumbii. W kongresie rozwijał projekty społeczne, zyskując popularność i poparcie wśród lokalnej ludności w obszarach, które często odwiedzał. Będąc osobą publiczną z potężną działalnością filantropijną, zyskał przydomek współczesnego Robin Hooda. Pozycja polityczna zapewniła mu immunitet i paszport dyplomatyczny, Ale niedługo się tym cieszył. Ówczesny minister sprawiedliwości Rodrigo Lara Bonilla oskarżył go o działalność przestępczą. Wszczął dochodzenie w jego sprawie, co spowodowało, że lider liberałów Luis Carlos Galán wyrzucił go z partii. Escobarowi nie w smak była kampania mająca ujawnić jego działalność przestępczą, więc wycofał się z polityki na początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego. Trzy miesiące później Lara Bonilla już nie żył, ale to nie zmieniło znacząco sytuacji Escobara. Rządy Kolumbii i Ameryki nieustannie naciskały na jego aresztowanie i ekstradycję do Ameryki. Król kokainy rozpoczął kampanię przeciwko kolumbijskiemu wymiarowi sprawiedliwości, przekupując i mordując kilku sędziów, aby unieważnić umowę ekstradycyjną Kolumbii. Zaatakował nawet kolumbijski budynek Sądu Najwyższego, w wyniku czego zginęła połowa jego sędziów. Ta przemoc na dotąd niespotykaną skalę doprowadziła do ogłoszenia przez Sąd Najwyższy, że umowa ekstradycyjna była nielegalna. Tłumaczono, że została podpisana przez delegację prezydencką, a nie przez samego prezydenta. Zwycięstwo Escobara nad sądownictwem nie trwało jednak długo. Nowo wybrany prezydent Kolumbii Virgilio Barco Vargas, kiedy tylko objął urząd, odnowił umowę ekstradycyjną ze Stanami. Uraza Escobara do lidera liberałów Luisa Carlosa Galana, który odsunął go od polityki, doprowadziła do jego śmierci w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. W jego miejsce pojawił się Cesar Gaviria. Jego również chciał zlikwidować i ta chęć była początkiem końca imperium Escobara. Zorganizował zamach bombowy na lot Avianica dwieście trzy, w którym zginęło sto siedem osób. Na pokładzie miał znaleźć się Gaviria, ale się spóźnił na lotnisko. W zamachu zginęło również dwóch Amerykanów, a to już spowodowało bezpośrednie zaangażowanie rządu U S A. Waszyngton rozpoczął wieloletnie starania wraz z rządem Kolumbii, by złapać Escobara i rozbić jego imperium. Escobar zrozumiał, że znalazł się w nieciekawej sytuacji, więc rozpoczął negocjacje z kolumbijskim rządem, oferując oddanie się w ręce władz i zaprzestanie wszelkiej działalności przestępczej w zamian za wyrok pięciu lat więzienia i łagodne traktowanie. Kolumbijscy urzędnicy zgodzili się. Escobar trafił do własnego, luksusowego i prywatnego więzienia La Catedral. W więzieniu miał do dyspozycji boisko do piłki nożnej, gigantyczny domek dla lalek, klub nocny, bar, jacuzzi, saunę, a nawet wodospad. Jednak król kokainy nie cieszył się z luksusów długo, bo szybko pojawiły się doniesienia, że torturował i zabił dwóch członków kartelu. Rząd nie miał innego wyjścia, jak tylko przenieść go do bardziej konwencjonalnego więzienia. Kiedy tylko decyzja zapadła, Escobar się o niej natychmiast dowiedział, dzięki rozległej sieci informatorów, więc uciekł, porzucając wystawny styl życia i żyjąc w ukryciu.
Doszło do ogólnokrajowego polowania. Escobar stanął w obliczu gróźb ze strony kolumbijskiej policji, amerykańskiego rządu U S A i rywalizującego kartelu Cali. To doprowadziło do upadku kartelu z Medellin. Okres intensywnego nadzoru i śledzenia zakończył się operacją na dużą skalę drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy kolumbijskie siły specjalne przy wsparciu technologicznym ze strony Ameryki zlokalizowały kryjówkę Escobara w dzielnicy klasy średniej w Medellin. Próba aresztowania Escobara szybko eskalowała, no i doszło do wymiany ognia. Ostatecznie władze szturmowały budynek, co doprowadziło do śmierci Pablo Escobara i jego ochroniarza, którzy próbowali uciec z dachu. Jego śmierć dzień po swoich czterdziestych czwartych urodzinach oznaczała koniec ery Imperium Escobara. Jeszcze raz gorąco polecam link do książki Maxa Czornyja, znajdujący się pod filmem. Książka naprawdę ciekawie ukazuje Pablo Escobara. To tyle na ten temat. Prosto z mostu pozdrawiam.